Od kilku lat mieszkańców zachodniej części Zatorza podczas większych opadów deszczu czy wiosennych roztopów notorycznie zalewała woda. Dopiero wiosną tego roku przystąpiono do prac mających na celu doraźne odwodnienie tego terenu. Doraźne dlatego, że prace te objęły częściowe odtworzenie w tamtym terenie rowów melioracyjnych.
Dawniej, kiedy ten rejon był jeszcze rejonem rolniczym, zmeliorowanym, główne wody opadowe były odprowadzane w kierunku rowu tak zwanego P cztery, który był głównym ciekiem i do tego rowu poprzez boczne rowy wody opadowe były odprowadzane. Przez ten okres kilkudziesięciu lat proces inwestycyjny prowadzony w tym rejonie miasta przez mieszkańców i wszystkich zainteresowanych spowodował uszkodzenie bądź zniszczenie całkowite istniejącego systemu drenarskiego. I na dzisiaj, biorąc pod uwagę układ już wybudowanych posesji, praktycznie nie ma możliwości odtworzenia tego systemu, który był. Yy, Jedynie co można było zrobić, to w sposób doraźny, patrząc na informacje od najstarszych mieszkańców tego rejonu naszego miasta, odtworzyć rowy przydrożne, tam gdzie to było możliwe. I Wydział Eksploatacji Miasta i Rolnictwa w ramach tych działań doraźnych przystąpił do tych prac odbudowujących rowy odwadniające i mogę dzisiaj powiedzieć coś takiego, że te nasze zamierzenia doraźne, które, podkreślam jeszcze raz to, na podstawie cennych wskazówek mieszkańców tamtego rejonu miasta, umożliwiają w jakiś sposób odwodnienie północno-zachodniej części Klimkowizny i tereny przyległe, czyli Piątkowisko, Kudrowice, Wymysłów. Powtarzam, jest to jakby stworzenie systemu powierzchniowego odwodnienia, czyli rowy, działający zamiennie do systemu drenarskiego. Generalnym rozwiązaniem zalewania posesji w tym rejonie jest wybudowanie kanalizacji deszczowej. To jest najważniejsza sprawa.
Do tej pory odtworzono rów odwadniający od ulicy Eichlera do ulicy Słonecznikowej, wybudowano rów zbiorczy od ulicy Słonecznikowej do głównego rowu do ulicy Podmiejskiej, wybudowano również obejście kurnika od strony zachodniej do ulicy Eichlera.
Trzeba będzie jeszcze przeczyścić kolektor biegnący od kratek przy ulicy Karniszewickiej do rowu. Tam, przypomnę, jest najniżej położone miejsce w ulicy Karniszewickiej i przy każdej ulewie jest tam zalewisko.
Biorąc pod uwagę południową część tego rejonu, czyli ten teren położony bezpośrednio przy torach kolejowych, to trzeba odszukać i tu znów liczymy na pomoc mieszkańców tego rejonu, przebieg kolektora czy odcinków kolektora mającego wylot przy torach. Wtedy umożliwi to odwodnienie w jakiś sposób terenu ulicy Jarzębinowej. I, i to są wszystkie działania, które mogliśmy i byliśmy w stanie wykonać do tej pory.
Aby w stu procentach zapobiec zalewaniu wodami opadowymi tej części miasta, należy wybudować tam kanalizację ściekową i burzową. Zarząd miasta rozpoczął już działania zmierzające w tym kierunku.
Mamy opracowaną koncepcję. Na podstawie tej koncepcji stwierdziliśmy, że jest to teren nieciekawy z tego względu, iż wody gruntowe są już od głębokości zero przecinek siedemdziesiąt pięć metra i są problemy przy budowie kanalizacji. Pomimo tego zdecydowaliśmy się zarówno po interwencjach, jak i przecież też w kampanii wyborczej podnosiliśmy sprawę Zatorza na to, aby sprawę inwestycji, która obejmuje Zatorze, rozpocząć. W dniu piętnastego czerwca odbył się przetarg na wykonanie dokumentacji projektowej. Wygrała firma M W Projekt z Łodzi. Jest to firma, która wykonuje również dla nas projekt kolektora głównego do głównej oczyszczalni ścieków w Łodzi. Pragnę zaznaczyć, że jest to olbrzymi koszt, gdyż taka dokumentacja, koszt opracowania tej dokumentacji to milion nowych złotych.
Na dzień dzisiejszy będzie opracowany pierwszy etap dokumentacji, co pozwoli uzyskać pod koniec tego roku pozwolenie na budowę, a wiosną przyszłego roku rozpocząć inwestycję.
Mamy zamiar przeznaczyć w budżecie miasta na rok dwutysięczny trzy miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście nie są to środki tylko z budżetu miasta. Pragniemy uzyskać również pożyczkę z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jak i również z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Gospodarki, Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Można powiedzieć, że cała ta inwestycja na dzień dzisiejszy kosztorys zamyka się sumą osiemnastu milionów złotych.
Zarząd Miasta Pabianic zapoznał się z wynikami naboru kandydatów na ławników Kolegium do Spraw Wykroczeń oraz Sądów Okręgowego w Łodzi i Rejonowego w Pabianicach. Łącznie do Biura Rady Miasta zgłoszono dwiestu dwudziestu siedmiu kandydatów do orzekania w charakterze ławników w kolegium i sądach. Prawo do zgłaszania kandydatów przysługiwało stowarzyszeniom, zakładom pracy, związkom zawodowym oraz organizacjom społeczno-politycznym. Swoich kandydatów mogły też zgłosić instancje orzekające. Ta grupa kandydatów pochodzi z grona tych, którzy już pełnili mandaty ławników. Chętni mogli też zgłosić się sami, ale w takim przypadku każdy z nich powinien wylegitymować się poparciem przynajmniej dwudziestu pięciu mieszkańców.
trzydziestu dziewięciu kandydatów zgłosiły stowarzyszenia, dwudziestu sześciu zakłady pracy. Związki zawodowe i sądy przedłożyły po sześćdziesięciu siedmiu kandydatów. dziesięciu zgłosiło siebie samych, a osiemnastu reprezentuje organizacje społeczno-polityczne. Rada Miasta do końca października powinna wybrać dziewięćdziesięciu siedmiu ławników, trzydziestu pięciu z sześćdziesięciu trzech chętnych do Kolegium do Spraw Wykroczeń, ośmiu spośród osiemnastu kandydatów na ławników Sądu Okręgowego i pięćdziesięciu czterech ze stu czterdziestu sześciu zgłoszonych na ławników Sądu Rejonowego.
Wydział Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Pabianicach zwraca się do wszystkich osób mogących pomóc w ustaleniu sprawcy zdarzenia, do którego doszło dwunastego sierpnia o godzinie dziewiątej piętnaście na ulicy Zamkowej. Na wysokości posesji czterdzieści osiem B stał zaparkowany niebiesko-zielony bus. Nieznany policji mężczyzna, otwierając drzwi samochodu, uderzył w wymijającą pojazd dwudziestoletnią rowerzystkę. Świadkowie tego zdarzenia proszeni są o kontakt z komendą policji, numer telefonu dwieście piętnaście dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem, wewnętrzny dwieście dwadzieścia jeden lub pod numerem dziewięć dziewięć siedem.
czternastego sierpnia do pabianickiego schroniska dla zwierząt trafił pies rasy Doberman, który przybłąkał się w rejonie ulicy Jutrzkowickiej dwadzieścia sześć. Był skrajnie wyczerpany, z czego można wnioskować, iż przebył długą drogę. Jak Państwo widzą, pies jest wspaniale ułożony, pozbawiony agresji w stosunku do ludzi i zwierząt. Na szyi ma podwójną metalową kolczatkę w kolorze srebrnym. Na kółku kolczatki widnieje krótki napis, ale nie jest to imię psa. Dzień wcześniej do schroniska trafiła suka rasy dog niemiecki, pręgowana z maską. Błąkała się w okolicy dworca P K P w Pabianicach. Suka jest bardzo spokojna, ułożona, wypielęgnowana, w dobrej kondycji, bardzo tęskni za domem. Ten pies to spaniel złoto-brązowy, błąkał się od dłuższego czasu w Zgierzu. Trafił do naszego schroniska również trzynastego sierpnia. Był bardzo zaniedbany. Jak informują pracownicy, lgnie do każdego człowieka, szczególnie do dzieci. Gdyby ktokolwiek z Państwa rozpoznał znajomego czworonoga, proszony jest o kontakt ze schroniskiem, numer telefonu dwieście dwadzieścia siedem zero osiem pięćdziesiąt.
czwartego września tego roku w Pabianicach odbędą się pierwsze Mistrzostwa Ziemi Łódzkiej w płukaniu złota Pabianice dziewięćdziesiąt dziewięć. Zawody zostaną rozegrane na obiektach Mosiru. Po części konkursowej przewidziany jest koncert zespołów muzycznych. Wypłukiwanie złota odbędzie się w kilku kategoriach. W każdej przewidziane są nagrody i medale dla najlepszych. Jedna z konkurencji przewidziana jest wyłącznie dla dziennikarzy. Organizatorami pierwszych Mistrzostw Ziemi Łódzkiej w płukaniu złota są Urząd Miasta Pabianic, Polskie Bractwo Kopaczy Złota oraz redakcje Dziennika Łódzkiego i Radia Classic. Ponadto patronat medialny sprawują redakcja Życia Pabianic z Biedronką i redakcja naszej telewizji, czyli programu lokalnego TOP.